Obok mnie siedział kanibal, ten co, co zamordował człowieka w Szczecinie i siedemdziesiąt kilo ludzkiego mięsa zjadł przez dwa tygodnie.
Yumisu.
A jak było w tym więzieniu? Bo wielu ludzi nie wie, jak wygląda więzienie. Wiem, jak opisywał pan to w książce, ale żeby zachęcić do lektury, może pan coś zdradzić, jak był pan traktowany przez innych współwięźniów, jak wyglądali, nie wiem, pana relacje ze strażnikami więziennymi, jak to wszystko wyglądało od, od środka?
No przecież ja byłem sam w celi, tak, czyli ja...
A dlaczego tak pan był?
No, <laughs> są i to jest po pierwsze, dla nie, obok mnie siedział kanibal, ten co, co zamordował człowieka w Szczecinie i siedemdziesiąt kilo ludzkiego mięsa zjadł przez dwa tygodnie.
Są cele takie jednoosobowe? Dla niebezpiecznych, tak mi się wydaje.
Jakiś tam człowiek, który zabił tą panią psycholog tym plastikowym nożem i widelcem, też siedział sam. Ale też jakby takich ludzi, o których jest ryzyko, że będą oni, że będzie, będzie jakieś zagrożenie dla ich życia, prawda, ze strony reakcji właśnie innych więźniów oraz wie, też czy dadzą sobie radę, to się po prostu umieszcza w celach, które mają kamery. Te kamery co dwadzieścia minut jakby się uruchamiają i nagrywają, co się dzieje, czy co ta osoba żyje, czy popełniła w jakim jest stanie psychicznym i tak dalej. To ktoś to cały czas obserwuje na bieżąco, żeby interweniować. Więc ja w takiej, takiej celi byłem.